Proszę bardzo, tutaj mamy nasz symulator portalu bankowego, naszego projektu Secure FinAI. Tutaj widzimy widok historii transakcji, gdzie widzimy datę, kwotę, na jaką transakcja, tak.
Jeszcze nie została wykonana żadna transakcja, dlatego przejdziemy teraz realizować przelew.
Tak, tak, tutaj mamy oczywiście dane konta, no i zrealizujemy teraz przelew. Jesteśmy Janem Kowalskim i otrzymaliśmy od, pan Jan Kowalski otrzymał od swojej żony Marleny informację, że, ee, że potrzebuje szybko pieniędzy na leczenie.
Potrzebuję szybko pieniędzy na leczenie.
Więc został mu, wysła-, został mu wysłany rachunek. Tutaj widać rosyjski rachunek. Oczywiście kwotę weźmiemy dzisiejszą. Tak. No i oczywiście poproszona została kwota dziesięć czterdzieści sześć, tak?
Na pierogi.
Tak. Na leczenie, tak, na leki czy leczenie. No i wykonujemy taki przelew, a przynajmniej próbujemy go wykonać. No i system nas od razu informuje, że ta transakcja jest podejrzana i czy na pewno chcemy ją przeprowadzić. Mamy tutaj dwie opcje. Możemy ją odrzucić, możemy ją potwierdzić.
I teraz pokaż bazę danych.
Odrzucimy transakcję i jak pokażemy historię, to widać, że przelew został odrzucony, tak? Jest podejrzany i został odrzucony.
Czyli zgodnie z naszymi zaleceniami.
Tak. Następnie spróbujemy jeszcze raz zrealizować ten sam przelew, ale tym razem go zaakceptujemy. Proszę bardzo, pilny na leczenie. No i próbujemy zapłacić. Oczywiście wykryto podejrzaną transakcję. Czy na pewno chcemy ją przeprowadzić? Tym razem ją potwierdzimy. No i przejdziemy do historii. Jak widać, pojawiła się nowa transakcja, tak? Tylko tym razem została zaakceptowana.
Teraz model nas zapyta jeszcze raz.
Tak, więc teraz spróbujemy jeszcze raz zrealizować tą samą transakcję, ale tym razem nazwiemy ją leczenie dwa, żeby ją było łatwiej odróżnić w tabeli. Oczywiście też kwota, data dzisiejsza. No i proszę bardzo.
Teraz jak zaakceptujemy, to model się już nauczy, że chcemy przelewać tą transakcję.
Tak. Nastąpiła właśnie, nastąpiło uczenie maszynowe. Jak znowu jeszcze raz przelejemy dziesięć czterdzieści sześć z nazwą leki, dzisiejszą datą, proszę bardzo, zapłać. I tym razem już nie zostaliśmy zapytani.
Transakcja została potwierdzona,
Model się nauczył.
Warto zauważyć też, że tutaj już nie ma, podejrza- nie ma opcji podejrzanej.
Tak. Tak, i warto tak, że model, model nie, nie oznaczył transakcji jako podejrzany, ponieważ wielokrotnie już ufaliśmy naszemu oszustowi w Rosji, więc
z którym się zaprzyjaźniliśmy. Tak. Dziękujemy bardzo.
nastąpił, tak, ma,